Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu jedną z najlepszych ofert na Muranowie, a nawet w całym Śródmieściu Warszawy. To jest dwupokojowe, rozkładowe mieszkanie o powierzchni czterdziestu sześciu metrów kwadratowych i cenie trzystu trzydziestu sześciu tysięcy złotych. Mieszkanie jest w stanie do remontu, ale dzięki temu możemy zrobić je według własnych preferencji. Mieszkanie jest usytuowane na drugim piętrze w czteropiętrowym budynku z cegły. Widok na zieleń. Mieszkanie składa się z mniejszego pokoju, mogącego służyć za sypialnię, z widokiem na zieleń, idealnie ciche. Dużego przedpokoju, z którego jest wejście do widnej kuchni, osobnego W C, łazienki i salonu z wyjściem na metrowy balkon. W mieszkaniu zostały wymienione okna na P C V. Bardzo duże, ładne okna, wpuszczające dużą ilość światła słonecznego. Zupełnie inaczej niż w innych budynkach na Muranowie. Również z salonu widok na cichą uliczkę Nowolipie. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa wersal nieruchomości kropka com kropka p l. Jesteśmy na Facebooku facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości, mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Zapraszam do oglądania.